Niektórzy w trumnach będą leżeli, jakby zasnęli na chwilę do zdjęcia. Wygładzeni i ucharakteryzowani, żeby choć przez moment udawać życie, które już się z nich wymknęło. Bez powrotu. Będą jak modele z okładki, napięte mięśnie, gładka skóra, perfekcyjny makijaż, żeby jeszcze chwilę przypominać żywych. I nawet różaniec ktoś im wciśnie między sine, zimne palce. Wielu dopiero pierwszy raz będzie go miało w dłoniach. Ale czy robakom pod ziemią robi to różnicę? A dusza? Czy dusza, która z ich trupa uleci, czy będzie pełna miłości i w łasce uświęcającej? Czy raczej pusta, zraniona grzechem i odłączona od Boga? Przyjacielu, wróć do Boga dzisiaj, póki masz jeszcze czas!
Wracaj do Boga, póki tchnienie masz. On jeden zna twój strach i płacz. Gdy zniknie całe tło i ucichnie świata szum, zostanie tylko to, co w sercu, nie to, co widział tłum. Nie pytaj, co twoje, pytaj, co niesiesz w głąb, bo tam, gdzie kończy się ciało, zacznie się Boży sąd.
W większości miast 90% ludzi już nie korzysta z sakramentu spowiedzi i nie przyjmuje Eucharystii, idą na własnych nogach do piekła, tak jak chce szatan. Obudź się! Przecież Jezus powiedział: kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Czy oni myślą, że są tylko mięsem, krwią i żyłami, albo że jakoś to będzie, nie będzie, nic się nie uda? Będzie płacz i zgrzytanie zębami, gdy usłyszą to straszne zdanie: nie znam was! Nie znam was!
Wracaj do Boga, póki tchnienie masz. On jeden zna twój strach i płacz. Gdy zniknie całe tło i ucichnie świata szum, zostanie tylko to, co w sercu, nie to, co widział tłum.
Nie pytaj, co twoje, pytaj, co niesiesz w głąb, bo tam, gdzie kończy się ciało, zacznie się Boży sąd.
Obudź się, pójdź do konfesjonału, krok za krokiem pomału i nie mów, ksiądz jest taki czy owaki, do niego nie. Bo przecież to Jezus przez niego odpuszcza grzechy, bez względu na to, jaki on jest. Jakże głupi jest człowiek, który żyje tak, jakby miał tu zostać na zawsze. Pamiętaj o słowach Jezusa do bogacza, który myślał, że będzie szczęśliwy, mając pełne spichlerze. Głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu przypadnie to, coś przygotował.
Wracaj do Boga, póki tchnienie masz. On jeden zna twój strach i płacz. Gdy zniknie całe tło i ucichnie świata szum, zostanie tylko to, co w sercu, nie to, co widział tłum. Nie pytaj, co twoje, pytaj, co niesiesz w głąb, bo tam, gdzie kończy się ciało, zacznie się Boży sąd.
Wracaj, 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 siostrzyczko, braciszku. Wracaj. Bóg czeka. Bóg zna. Bóg cię kocha i stworzy z łez most do nieba. Obudź się teraz w imię Jezusa Chrystusa. Obudź się. Nie może ciebie zabraknąć tam w niebie. Z nami.